Tam. Jeszcze nie ma. No nie ma. Jeszcze za wcześnie, ale jest ten. Tutaj też nikogo nie ma. Basen do pływania. Pusty tym razem. Bardzo ciepły ten termalny basen. I tam jest mniej ciepły termalny basen. Pan ratownik jest gorący, a ten jest mniej gorący, ale dalej ciepły.
Będę się musiała uczyć online, bo nie zdążyłam sobie pobrać.
Ale to sobie pobierzesz, to sobie pobierz to, jak będziesz w autobusie, to sobie pobierz.
To spróbuję. Ale to i tak
To jeszcze wcale nie jest nagrzane za mocno. Na razie słabo tu.
Odnośnie tego całego kompleksu basenowego, to dodam tutaj jeszcze na ofie kilka rzeczy, no bo dźwięk, jak słyszeliście z tej kamery w obudowie wodoszczelnej, plus jeszcze hałas, który wynika z tego, że się tam leje woda, no powodował, że audio było takie, jakie było. To, co widzieliście, to był dosłownie ostatni dzień, o godzinie 6 rano, bo tak otwierają tą halę basenową. Myśmy tam poszli. No, wychodziliśmy już na autobus do Polski, to jechaliśmy, znaczy to wychodziliśmy no tak przed 9 z hotelu. Więc ten cały tam czas rano sobie po prostu spędziliśmy na tym basenie. No i jak widzieliście, było pusto. Tam czasami rano no to się ktoś pojawi, ale generalnie rzecz biorąc tym razem było kompletnie, kompletnie pusto. No jak ten kompleks wygląda, no to tam widzieliście już. Tam jest taki dach szklany, przez tam wpada światło tak naprawdę dzienne. Z tym, że ten dach jest jakby powyżej poziomu 0 i na poziomie 0 jak macie, czyli goście hotelowi was nie widzą przez ten dach praktycznie. Natomiast na tym poziomie 0 są sale konferencyjne, więc jeżeli jesteście na jakimś sympozjum czy czymś i urwiecie się po prostu na ten basen, no to macie szansę, że ktoś was tam przyuważy. Ale to tak mówię, żeby <laughs> na wszelki wypadek po prostu uważać. No jak jest normalnie tak, powiedzmy, no nie wiem, pod wieczór, po południu, no to widzicie teraz pod tym, co podstawiłem pod ofa. Tam jeszcze jakaś wycieczka się skądś, jakiejś młodzieży z podstawówki pojawiła. Wiem, że w tym hotelu można sobie wykupić jakby dostęp do basenu, nie będąc gościem hotelowym. Natomiast kto wynajmuje coś takiego podstawówce, której nie jest w stanie, którą nie jest w stanie nikt opanować, nie wiem, to nawet ratownik i obsługa tego basenu nie dawali radę. No generalnie był hardcore, więc już tutaj w ogóle dźwięk się kompletnie nie nadawał do niczego. Tak czy inaczej, ten cały kompleks, jakby ten, nie wiem, fitness, spa, jakkolwiek tego nie nazwać, składa się właśnie z tego kompleksu basenowego, z siłowni i z takiej strefy właśnie spa. O ile siłownia jest dostępna no, dla gości hotelowych po prostu, tak samo jak ten cały kompleks basenowo-saunowy. Tak, z tego co widziałem, no to goście hotelowi sobie tam, jeżeli tam się wybierali się na jakiś masaż, na jakiś spa czy coś tam, to już sobie za to gdzieś tam płacili. Tam jest oczywiście też drink bar, z tym, że pamiętajcie, że jeżeli chcecie skorzystać z tego drink baru, bo można jak najbardziej i to alkohol wnosić na halę basenową, nie ma problemu, Natomiast albo musicie mieć ze sobą kasę, kartę, albo musicie mieć podpiętą kartę pod pokój. Bo jeżeli tego nie macie, no to wtedy bezgotówkowo tam nie załatwicie sprawy. No to ale to taka techniczna uwaga. Sama hala basenowa składa się z trzech basenów. Jeden to jest taki basen do pływania. Moim zdaniem tam woda jest za zimna. Ja wiem, że taka powinno być do pływania. No ale to nie jest, to jest hotel czterogwiazdkowy, tam nie chodzi o pływanie wyczynowe, tylko o przyjemność. No dla mnie ta woda była za zimna. Ja tam raz popływałem sobie przez ten cały okres. Jakoś tak, nie wiem, wzięło mnie, że wszedłem, ale naprawdę no nieprzyjemne było to wejście, przynajmniej dla mnie. A z kolei te baseny, dwa pozostałe, to są baseny termalne. Jeden to jest taka zupa, że tam pływanie w ogóle nie wchodzi w grę, no bo tam człowiek po kilku ruchach już ma dość.
Teraz to miła pogadanka wychowawcza.
Tam sobie po prostu można posiedzieć i pomoczyć tyłek, tak typowo jak w termach. Natomiast ten drugi, no też był ciepły, natomiast to była taka, jakbym to porównał, no taka woda w wannie, ale nie do siedzenia.
Nie, oni są Tutaj pani kierowniczka wychodzi już.
Czyli fajna, żeby wejść na lato do wanny i chwilkę się pomoczyć, ale na zimę już byłaby za chłodna, a jak się człowiek poruszał, no to też troszkę za ciepło, ale tam już się dało troszkę popływać.
No. Nie wiem, ale no po prostu jest jakaś masakra.
No tylko że niestety wada tych basenów termalnych jest taka, że ta woda jest płytka, no i tam się troszkę szoruje po dnie nogami, jak się nie jest jakimś takim pływakiem, co jest w stanie totalnie w poziomie się trzymać.
Pani kierowniczka poszła szansę w kapcie. No i będzie może teraz święty kurwa spokój.
No tamten basen do pływania, ten z tą zimniejszą wodą jest głębszy i tam pływa się fajnie, ale no mówię, dla mnie ta woda była troszkę za chłodna.
Tak, no. Ale pomyśl sobie, ktoś ma pecha i trafia na taką sytuację.
Mamy jeszcze saunę i sauna,
Pierwszy raz. Przyjechał tak, przypadkiem. I ktoś miał kurwa pecha.
ja tam wchodziłem do tej sauny, to widzieliście na początku o tej 6 rano, no to ona jeszcze była chłodna.
Przyjechał na coś takiego. To mu się odechciewa, to więcej do hotelu nie przyjedzie.
Zaraz miałem potem drugie wejście, ja wcześniej sobie w niej posiedziałem i potem tam wszedłem z kamerą, ale to już widzieliście, że kamera totalnie momentalnie zaparowała, więc już temperatura była taka jak trzeba, wilgotność też już, bo tam polałem sobie kamienie, więc było super.
A to naprawdę był kurwa święty spokój.
Są też po drugiej stronie, aha, w ogóle ciekawa sprawa, sauna, ta sauna, to była taka sucha sauna, ona jest podzielona na część damską i męską. Więc nie ma koedukacyjnej. Różnie tam bywało w praktyce, w tej męskiej czasami tam jacyś ludzie z kobietami wchodzili, ale w drugą stronę raczej nie. Natomiast po drugiej stronie była tak, sauna taka infrared i ona jak byłem tam wcześniej miesiąc, to ona nie działała. Też taka łaźnia parowa i ona wtedy działała, ale ewidentnie coś było nie tak, bo tej pary było mało i generalnie było zimno. No i teraz jak myśmy byli, no to ta parowa była właśnie nieczynna, jako że awaria. Czasami ta infrared działała i była jeszcze jedna, ale ona Nie wiem jaka była, bo ona nie działała ani za pierwszym razem jak tam byłem, ani teraz. No i oczywiście jacuzzi, no z tym, że jacuzzi no to tak rano jak jest pusto, to sobie można posiedzieć. W momencie, kiedy jest więcej ludzi, no to ja mam zasadę taką, że z chłopakami do sauny nie wchodzę. A jak siedziała jakaś parka, no to generalnie się nie wcinałem między wódkę a zakąski, a jeżeli ktoś nie miał skrupułów i się wcinał, no to już nie było opcji, żeby się jeszcze kolejna opcja w postaci mojej na przykład, czy naszej zmieściła, nie? To już w ogóle dodatkowe jeszcze dwie osoby. Także jacuzzi to, no chyba że ktoś lubi siedzieć z chłopakami, to nie ma problemu, natomiast jeżeli ktoś ma taką zasadę jak ja, to tylko o 6 rano.